Na placu się nie mieści? Niektórzy mówią, że ładniejszy od Audi TTI. Też tak uważam. Proszę bardzo, wycieczka, zapraszamy. Jesteśmy się wyjątkowo wcześnie, 8:20. Wiary Państwo mogą nie dać, ale o 8:20 jesteśmy już na pierwszym placu alikowym. <laughs> A mamy co? Czas okołoświąteczny. Ja pierdykam. Okołoświąteczny, a oczko temu misiu wypadło. Ajajajajaj. Jak to jest takie do miasta pierdzioch, to bym to może wziął po taniości, tylko że nie wiem, co to znaczy po taniości u pana Alika. Drodzy Państwo, zaraz wbijemy na plac pana Thomasa, bo najbardziej kultowy, no on jest tutaj. Zobaczcie, co się dzieje w grudniu na niebie. No właśnie. Ja sobie pozwolicie, dobędę, chciałem powiedzieć narzędzie zbrodni, to chodziło o narzędzie pracy oczywiście. W milionerach nikt by nie miał szans z takim pytaniem i odpowiedzią. Muszę wszystko widzieć, wszystko wiedzieć i czuć się, czuć się w miarę, że liść mi spod nogi. Liść od nowego kierowcy. I widzę, że poduszeczka. Dwie sztuki. Nakładki na fotele są, czyli ktoś szanował albo i nie. Drodzy Państwo, plac pana Thomasa już staje się kultowy, bo tyle aut pana Thomasa kupiliście, wzięliście, że przypominam grudzień. Dzisiaj ma być 9-10 stopni. Nie chcę was w kur denerwować, ale święta za pasem, a śniegu na widnokręgu nie widać. <coughs> Cały tył samochodów, które są pod płotem, są też dwa rzędy. Tomasz daje do tyłu te, które są sprzedane. Ktoś pytał o świeżej lampie dla teściowej, dla żony, dla kochanki. Nie pamiętam, dla kogo to szukał. 21 rok. Pozdrawiam przy okazji widzów, którzy kupili, a dwie sztuki zostały tutaj nabyte w 21. Ten Mondas całkiem ci on przystojny, bo w ST pakiecie.
Ładny. Pytacie o różne tematy. Kto pytał o limuzynę? Nie pamiętam. Drodzy Państwo, kolejny fantastyczny wyjazd do panów Alików uważam za rozpoczęty. Zima. Zajebista jest ta zima, tylko mam życzenie, żeby na święta zawsze Bożego Narodzenia było śniegu pół metra, jako to drzewiej bywało. Pół metra śniegu i minus 10 byłoby idealnie. Za płotem pan Tomasz posiada pojazdy, które był... Guten Morgen, dzień dobry, alles gut? Ja był pilnowacz tego placu. Pan Tomasz posiada pojazdy za tym płotem. Gaśnica jest nieodzowna, sztuk dwie. Za tym płotem posiada sztuki, które w tym tygodniu, bądź w tych dniach ostatnich był sprzedał radośnie. Glb. Glb. Passat. Dwa Passat. To jest ta brzoza? <laughs> Nie, to nie jest ta brzoza. 3008 w GT. Tu stało w zeszłym tygodniu całe stado pojazdów, które jakby wyjechały. I już są zapewne w naszej ludowej ojczyźnie. Dzisiaj mam widzów sprinterów, bo już są 300 metrów ode mnie. To będą dla nich udane zakupy. Czy skończy się jak zwykle? Komuś szukam, w takich przypadkach oczywiście, komuś szukam dobrego rocznika dla mamy. Tylko jak to znajdę rocznik, jak jest... Dawaj tu lustereczko. 17, a widzisz. 17 to jest w benzynie akurat. Ciekawa sztuka. Witam, witam, grudzień trwa. Jeżeli trwa grudzień, to znaczy, że taksówkarze, pozdrawiam Was serdecznie. No setki pytań o to, czy to brzydactwo tutaj stoi. Tylko 300-350 przebiegu to jest takie minimum, jakie te roczniki posiadają na cyfroblacie. Ignis, kto pytał? Ktoś, a Alik do roboty przyjechał. Zacnie. Tam prosto i na dół. Jest tajne przejście, tak jest.
Pasowałem tylko zapytać za te 36 kabio, czy no?
To tu już stoi z pół roku.
Tak?
Sądzę, że sobie kupił.
Tak?
Jak coś stoi tyle czasu, to wiecie.
Jeszcze sprzedam.
Tylko to jest taki pilnowacz placu, to nie jest jego. Czarna, nie? Czy granatowa? O, tej nie było ostatnio. Jakby za dwójkę, to można było ogarnąć. Z takimi naklejkami. Sam bym wziął. Folia. Jest, stoi w kąciku niestety. Niestety piękna.
Ale długo stoi.
To chyba nie chcę sprzedać.
Tu coś się wygło. No zobaczcie na niebo, jaki grudzień. Jak ja już wybieram dzień wyjazdu, to musi być luksusowo. Co to za lampa taka?
Niestety.
Taka niestety właśnie.
Niestety chińska.
Może lepiej doświetla. Aż wezmę gogle plus założę. Co tuś takie? To takie ma być? Skórkozjad, jak
Ja to jest fatalne.
pociągnie Zenonem. No widać po tarczy, że faktycznie zamknięta? No pewnie, że aby fotele ukradli. <laughs> Też to pobuzerka. No właśnie. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.